Starcie w kategorii półciężkiej, szósty w rankingu Gnidko, ósmy Pârvulescu, starszy o 6 lat, jest zawodnik z Rumunii. On też będzie dużo gorszy, jeśli chodzi o te warunki fizyczne. Sporym faworytem zdaniem Fortuny jest Bohdan Gnidko, ale panowie, jeszcze jedna statystyka tu jest bardzo, bardzo ważna. 1-8-0, drugi 5-0, wszystkie walki skończone przed czasem.
5 nokautów w rekordzie Gnidko, 5 nokautów w rekordzie Pârvulescu. Sędzią tego pojedynku Mark Goddard. Spodenki czarne, rękawice niebieskie to Pârvulescu, spodenki niebieskie, rękawice czerwone to Gnidko.
Dziękujemy Weronice i zaczynamy.
I jak to wszystko się rozpocznie, błyskawicznie rusza do ataku Bohdan Gnidko, szukając prowadzenia.
Jeszcze raz!
O, to było niebezpieczne, gdyby trafił tym kopnięciem. Piękna kontra ze strony, ale kotły zapaśnicze.
Co tu się dzieje? 10 sekund i cały czas chaos.
No i udowadniają panowie, że potrafią walczyć ekspresowo i od pierwszych sekund dawać sporo emocji. Teraz walka w klinczu, kolano na krocze, tak jest, nieprzepisowo.
Nie.
Ma czas dla siebie teraz Madalin Pârvulescu, ale słyszeliśmy to kolano naprawdę brutalnie wyprowadzone.
Do tego momentu zaledwie 25 sekund i tutaj już wydarzyło się naprawdę bardzo dużo. Zwróćmy jeszcze raz uwagę na ten faul.
Ajajaj, kolano na kolano i rzeczywiście tam
Lewa noga Bohdana Gnidko bezpośrednio na krocze Madalina Pârvulescu. Ma czas dla siebie Rumun.
5 minut dla reprezentanta Rumunii.
Ale już widzimy, pojawiła się krew pod nosem Madalina Pârvulescu. To efekt tych ciosów zainkasowanych na początku tego pojedynku, ale powraca! Powraca 27-letni zawodnik błyskawicznie na nogi.
No, ruszył po swojego rywala Gnidko na początku, jakby chciał pobić ten rekord 5 sekund. Już wiemy, że tak się nie stanie.
Ale doszedł z uderzeniami do celu, także to też jest godne odnotowania.
Ale też pokazał od razu Gnidko, co będzie robił w tym pojedynku. Parę ciosów od razu, skróty dystansu, próba sprowadzenia tej walki do parteru.
Jeszcze przeprosił swojego rywala Gnidko i zaczynamy. Niebieskie rękawice Pârvulescu, czerwone Gnidko.
Korzysta z tego zasięgu Bohdan Gnidko.
Dobrze i siadło!
Koniec!
Koniec!
Koniec tego pojedynku! Przerywa to Mark Goddard, a Bohdan Gnidko z drugim finiszem! Ależ on ma dynamit! Mówiliśmy o zapasach, ale ta stójka cały czas gra w organizacji KSW.
Na początku był chaos, a z tego chaosu nie wyszła Gaja i Uranos, tylko knockout wysokim kopnięciem. No co za gość, gdzie są te zapasy, gdzie ten parter? To jest power puncher!
Zupełnie odwrócił.
Zupełnie odwrócił uwagę Pârvulescu. Najpierw pokazał, chcę z tobą zapasu, chcę cię obalać, a potem, kiedy było wznowienie, od razu rozpoczął mocne ciosy i wysokie kopnięcia. To było znakomite skończenie ze strony Ukraińca.
Ale jak on znalazł to przez gardę, skręcił to biodro, dokręcił prawą nogę, wystrzelił gdzieś w okolice ucha, szyi Madalina Pârvulescu. Sędzia Mark Goddard nie miał żadnych wątpliwości, że to jest odpowiedni czas, aby przerwać ten pojedynek. Widzieliśmy potem, jak już wkroczył pomiędzy zawodników, jak słaniał się na nogach Madalin Pârvulescu.
Ladies and gentlemen, your winner by knockout, Bohdan Gnidko.